Środa, dwudziestego siódmego kwietnia, Anita Stefańska-Pluskota, witam Państwa. Zaczynamy informacje piotrkowskie. Dziś w wydaniu o budowie nowego parkingu w mieście, o kolejnej działce w ramach Piotrkowskiej Strefy Aktywności Gospodarczej oraz o tym, czego można doświadczać w Mediatece. Każdego roku w Piotrkowie Trybunalskim przybywa aut. To trend ogólnokrajowy. Ważne dla zmotoryzowanych jest to, by mieć gdzie swoje pojazdy parkować. W Piotrkowie Trybunalskim parkingowych inwestycji nigdy za wiele. W tym roku jedna z takich zrealizowana zostanie w rejonie wiaduktu kolejowego między Wojska Polskiego a ulicą Budki. Ulica Wojska Polskiego przy wiadukcie kolejowym. Parking jest, jednak warunki teraz nie najlepsze, ale idzie nowe. W Zarządzie Dróg i Utrzymania Miasta wybrano wykonawcę projektu nowego parkingu.
Teraz chcemy to zrobić, żeby to wyglądało i miało też taki element funkcjonalności właściwy. Dlatego też parking zostanie wykonany. Jesteśmy po rozstrzygnięciu przetargu na dokumentację techniczną. Ona będzie wykonana zgodnie z podpisaną umową do połowy lipca. Wtedy będziemy mogli rozpisać przetarg na samo wykonawstwo i w związku z tym jesienią powstanie tutaj parking na około dwudziestu pięciu miejsc.
Miejsca parkingowe to w czasach, kiedy aut przybywa, równie ważne inwestycje jak te drogowe.
Deficyt miejsc do parkowania wszyscy odczuwamy i każdego roku przybywa aut, a i ta sytuacja się zmienia na niekorzyść, choć każdego roku budujemy, przystosowujemy nowe miejsca do parkowania, to i tak ilość tych miejsc, która brakuje, z każdego roku się, się zwiększa, ale chcemy no, poprzez te działania ten deficyt, żeby był możliwie jak najmniejszy.
Projekt techniczny parkingu na Budkach dokładnie określi liczbę miejsc parkingowych, które tutaj powstaną, jak również technologię ich wykonania. Inwestycja ma zakończyć się jesienią. Dziś odbyła się pięćdziesiąta sesja Rady Miasta. Rajcy zagłosowali między innymi nad zmianami w budżecie oraz podjęli decyzję o wejściu kolejnego terenu do Piotrkowskiej Strefy Aktywności Gospodarczej. Jedną z ważniejszych uchwał przegłosowanych przez radnych była ta dotycząca włączenia kolejnego terenu do Piotrkowskiej Strefy Aktywności Gospodarczej. Chodzi o teren mający ponad trzy tysiące metrów kwadratowych u zbiegu ulic Pereca, Zamkowej, Wspólnej i Starowarszawskiej.
Jaką działalność tam będzie można prowadzić?
Działalność oczywiście musi być zgodna z założeniami planu miejscowego, który tam istnieje, czyli zabudowa śródmiejska, czyli mogą to być zabudowa mieszkaniowa, zabudowa usługowa.
Wszystkie prace prowadzone na tym terenie będą podlegały opiece konserwatora, a przetarg najprawdopodobniej odbędzie się w drugiej połowie roku. Podczas sesji Rady Miasta radni podjęli też decyzje dotyczące sprzedaży czy dzierżawy działek przy Kostromskiej, Diamentowej oraz Krótkiej. Radni wprowadzili też zmiany do wieloletniej prognozy finansowej oraz do tegorocznego budżetu miasta. Podczas sesji powrócił temat budowy elektrociepłowni w Piotrkowie Trybunalskim. Na pytania radnych odpowiadał wiceprezydent Adam Karzewnik oraz prezes elektrociepłowni Marek Krawczyński. Trampoliny, zjeżdżalnie, tory przeszkód, karuzele, ścianki wspinaczkowe, huśtawki, linaria. To coś, co dzieci lubią najbardziej. Nowoczesne strefy rekreacyjne dla najmłodszych w Piotrkowie Trybunalskim powstają między innymi na głosy mieszkańców w ramach budżetu obywatelskiego. Takie inwestycje powstaną w tym roku. Na Placu Litewskim już w ubiegłym roku miało być linarium, huśtawki, ścianki wspinaczkowe, karuzele i trampoliny. Do tej pory plac jaki był, taki jest, a wszystko przez niewywiązanie się wykonawcy z umowy.
W związku z tym, że umowa była zawarta prawidłowo i to, że plac zabaw nie został w tamtym roku wykonany, leży tylko i wyłącznie po stronie wykonawcy. Jest, jesteśmy zmuszeni tą sprawę zgłosić do sądu i dochodzić odszkodowania z tego tytułu.
Plac miał być i będzie. Podpisano już umowę z drugim wykonawcą. To może jednak chwilę potrwać, bo wszystkie procedury, takie jak projekt i uzgodnienia konserwatorskie, muszą zostać powtórzone. Wykonawca na zakończenie tej inwestycji ma pół roku od daty podpisania umowy.
Tu jest taka dzielnica bardzo rozwojowa. Tak jak widać, kiedyś było tu inaczej, ale uważam, że bardzo po- dobry pomysł, żeby był plac zabaw, tym bardziej, że to jest niewykorzystane e, jakby miejsce.
Jest tutaj dużo dzieci, najbliższy plac zabaw no, na Wyzwolenia. No tam też są dzieci, więc też jest zawsze zapełniony. Myślę, że tutaj dzieciaki na pewno skorzystają.
Wykonanie placu zabaw i zagospodarowanie czterystu metrów kwadratowych Placu Litewskiego to kwota blisko trzystu tysięcy złotych. Podobna inwestycja zrealizowana zostanie na osiedlu Wyzwolenia u zbiegu ulic Ściegiennego i Krasickiego. Tutejszy plac zabaw i strefa rekreacji to również projekt budżetu obywatelskiego.
W ramach budżetu obywatelskiego na dwa tysiące dwudziesty drugi rok zostało zgłoszone kolejne zagospodarowanie tego terenu. Powstanie tam linarium takie z, z taką ścianką wspinaczkową, pojawią się ławeczki, trochę roślinności.
Plac będzie zagospodarowany, a oświetlą go lampy solarne. Umowa z wykonawcą już została podpisana, a zgodnie z nią plac ma być gotowy do końca sierpnia. Zbudować most, skonstruować latającą maszynę, zobaczyć, na czym polega gra świateł. Sporo osób już spróbowało. Sowa i Majsternia w Mediatece cieszą się ogromną popularnością.
Usypać z piasku kinetycznego mapę, wprowadzić sprężynę w ruch pobieżni czy stworzyć film krótkometrażowy. Wszystko to można w Sowie, strefie odkrywania aktywności i wyobraźni. To nie wystawa, na której nie wolno dotykać eksponatów, wręcz przeciwnie. Tu trzeba eksperymentować i doświadczać, podobnie jak w majsterni, w której można zamienić się w konstruktora.
Majsternia jest miejscem, w którym każdy w zasadzie niezależnie od wieku, wiedzy czy umiejętności może stać się inżynierem, konstruktorem przy wykorzystaniu tak naprawdę rzeczy codziennego użytku, takich jak kubki, słomki, papier czy nawet i gwoździe.
I tak samemu można stworzyć maszynę latającą z kubka, papieru i gumki. Zbudować wieżę ze słomek czy skonstruować katapultę. Łatwe zadanie,
Niezbyt, bardzo na pewno trudne, ale poprawia na pewno naszą e, wyobraźnię, na pewno też możemy rozwijać e, jakieś pasje w pewien sposób w tym miejscu.
ale trzeba trochę pogłówkować.
No tak, na pewno. I no trudne, ale praca zespołowa to na pewno popłaca.
W Sowiej Majsterni swoje doświadczenia wykonuje tysiące osób. W statystykach odwiedzin prym wiedzie nie tylko młodzież szkolna, ale również wizyty rodzinne.
Do południa mamy zazwyczaj grupy, a po południu są to osoby indywidualne, ale warto zaznaczyć, że w soboty również jest czynna i sowa, i majsternia, i sala doświadczenia świata. Od godziny ósmej do godziny dwudziestej możemy skorzystać.
W kręgu zainteresowań jest też nowość. Sala doświadczenia świata, w której za pomocą technologii V R można zamienić się w piłkarza piotrkowskiej drużyny czy wirtualnie przymierzyć rycerski strój. Za dwa miesiące wakacje. Większość z uczniów już pewnie myśli o wypoczynku, ale są i tacy, którzy jeszcze nie o wakacjach myślą, a wręcz przeciwnie, o pracy. Dziś w Centrum Rozwoju Edukacji Województwa Łódzkiego w Piotrkowie Trybunalskim mogli zaznajomić się z możliwościami, jakie oferują placówki i instytucje na rynku edukacji i pracy. Quiz z lektur szkolnych, pokaz możliwości, jakie dają odnawialne źródła energii, pokaz makijażu czy szkolenie z resuscytacji. To mogła zobaczyć młodzież z piotrkowskich szkół średnich w Centrum Rozwoju Edukacji Województwa Łódzkiego w Piotrkowie Trybunalskim. A wszystko to w ramach Dni Nauki i Pracy.
Najbardziej zaciekawiły mnie źródła energii odnawialnej, ponieważ możemy dzięki nim uratować środowisko i zrobić coś z tym, że klimat się zmienia.
Na uczniów czekała nie tylko dobra zabawa i ciekawostki, ale również informacje o tym, jak znaleźć pracę na wakacje, czy jakie możliwości daje Unia Europejska. Można powiedzieć, to takie mini targi pracy, które centrum ma w planach kontynuować.
Idziemy z duchem czasu, e, idziemy, wychodzimy naprzeciw e, klientowi, robimy wszystko, żeby dzisiejszą młodzież zainteresować, bo ona potrzebuje silnych bodźców do, do nauki i my te zadanie spełniamy.
W centrum zaprezentowały się instytucje, które zajmują się kształceniem ustawicznym, zawodowym i unijnym, a Dni Nauki i Pracy przyciągnęły kilkuset uczniów. To najważniejsze wydarzenie dla aktora, również albo nawet przede wszystkim dla tego początkującego. Premiera teatralna. W poniedziałkowy wieczór młodzi aktorzy działający w grupach teatralnych Miejskiego Ośrodka Kultury zaprezentowali podczas premier efekty swojej pracy na warsztatach. Teatr to ich pasja i z pasją, ale też ze scenicznym stresem młodzi aktorzy podeszli do aktorskiego wyzwania.
Nie miałam wyboru. Musiałam go wziąć. Bóg jeden wie, co stałoby się z tym chłopcem, gdyby go zostawić u tego jego wuja. Predyspozycję to on ma po tatusiu. Słyszałam, że ten zupełnie się stoczył.
Podczas premier zaprezentowano trzy spektakle grup teatralnych. Reżyserką spektaklu Ony jest instruktor Małgorzata Kowalczyk. To widowisko oparte na tekście Marty Guśniowskiej.
Ten tekst leżał u mnie na półce parę lat i tak jak to czasem bywa, czekał na odpowiedni zespół. Był taki moment na jednej z prób, że poczułam, że może to jest dla nich i chyba dobrze poczułam, bo jak przyniosłam, to bardzo się zapalili do zrobienia tego tekstu. Mówili mi, że chcą, żeby to było zabawne, ale żeby nie tak do końca. No i właśnie takie jest to przedstawienie.
Dwa widowiska wyreżyserowała Michalina Kowalczyk. Tu inspiracji było wiele, a jedną z nich dali reżyserce sami aktorzy.
Skupiliśmy się na konkretnej historii, która y, zainteresowała młodzież, z, którym, z którą pracuję. E, Ale wyszło na to, że taki nam wyszedł temat manipulacji i tego, w jaki sposób społeczeństwo mm, kieruje nami i do czego, do czego doprowadza e, to, e, czego doświadczamy i czym to się może skończyć.
Premierowe widowiska to dla młodych aktorów ważne wydarzenie. Emocji na scenie nie pokazywali natomiast po spektaklu. Wraz z najwierniejszymi fanami dzielili się wrażeniami.
Nasza wnuczka, dzień dobry, ona dzisiaj pierwszy raz występowała, bardzo to przeżywała, my również z nią, ale spisała się. Dykcja świetna, liczymy, że będzie jeszcze kiedyś. Bardzo no, dziękujemy Państwu.
Dziękuję bardzo. Z takimi kibicami, z takimi fanami to się świetnie chyba występuje.
No, no. Oczywiście, że tak. Chociaż był stres, to czułam to wsparcie od wszystkich i myślę, że wyszło bardzo dobrze.
Premierowe spektakle Miejskiego Ośrodka Kultury zaprezentowane zostały również podczas Piotrkowskiego Festiwalu Teatralnego, a wyniki zmagań i wrażenia młodych aktorów w materiale w piątkowych informacjach.
Marysia! Jasne, że Marysia! Gdzie Marysia?
Najjaśniejsza pani, na naszym dworze oprócz Mirandy, Mariki i Marceliny jest jeszcze sześć Magdalen, jedenaście Malwin, cztery Marianny, a nawet jedna Modesta. Ale Marysi tu nie ma żadnej. Żadnej Marysi my nie znamy.
Dziś w informacjach to już wszystko. Za chwilę, jak w każdą środę, magazyn sportowy. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.
dwudziestego siódmego kwietnia w kolejnym magazynie sportowym w telewizji Piotrków wita się z Państwem Michał Ostafijczuk. Dzisiaj, podobnie jak przed tygodniem, również rozpoczniemy od transferowego hitu. Tym razem jednak do niego dojdzie. Środkowy rozgrywający piotrkowianina Piotr Jędraszczyk podpisał bowiem kontrakt z wielokrotnym mistrzem Polski Łomżą Vive Kielce. Umowa będzie obowiązywała od sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Nasz zawodnik wypełni więc do końca kontrakt z Piotrkowianinem i będzie w sezonie dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego reprezentował barwy drużyny Bartosza Jureckiego i Michała Matyjasika. Tymczasem Piotrkowianin rozegrał w czasie weekendu spotkanie dwudziestej trzeciej serii P G N I G Superligi, w którym niestety przegrał wysoko na wyjeździe z Energą M K S Kalisz dwadzieścia do trzydziestu dwóch. Tak porażkę w Kaliszu tłumaczył Kamil Mosiołek.
Na pewno od samego początku e, Kalisz narzucił e, u siebie swoje, swoje warunki gry. Tak naprawdę nie, nie zbliżyliśmy się chyba ani na moment w tym meczu. E, Od początku były jakieś tam trzy cztery bramki przewagi, jeszcze do przerwy gdzieś powalczyliśmy. No i co? I prawda jest taka, że jesteśmy w lekkim dołku. Mieliśmy gdzieś początek sezonu. Do lutego, do lutego graliśmy fajną piłkę ręczną i, i gdzieś to się zacięło. Nie wiem, nie wiem, z czego to wynika. Na pewno też drużyny się na nas troszeczkę mocniej przygotowują. No ale nic, trzeba teraz zakasać rękawy, iść w poniedziałek na trening i, i z powrotem pracować, bo za tydzień bardzo ważny mecz z Chrobrym.
I właśnie spotkanie z Chrobrym Głogów, miejmy nadzieję, będzie przełamaniem Piotrkowianina. Mecz w najbliższą sobotę odbędzie się o godzinie siedemnastej w hali Relaks. Serdecznie zapraszamy.
Dużo lepiej spisali się piłkarze Polonii Piotrków w wyjazdowym pojedynku czwartej Ligi Łódzkiej. W derbowym pojedynku ziemi piotrkowskiej, którego fragmenty właśnie oglądamy, zespół Roberta Grzesiuka pokonał na wyjeździe Skalnika Sulejów jeden do zera po bramce Adriana Malickiego. Polonia zajmuje w tabeli czwartej Ligi Łódzkiej piąte miejsce, a w sobotę trzydziestego kwietnia o godzinie siedemnastej podejmie Zryw Wygoda. Mecz odbędzie się na stadionie przy ulicy Ronalda Reagana. Zapaśniczki Atletycznego Klubu Sportowego Piotrków mają za sobą bardzo dobry start w Mistrzostwach Polski Juniorów i Młodzieżowców. Na zawodach w Pelplinie wywalczyły dwa srebrne medale i jedno miejsce tuż za podium. Atletyczny Klub Sportowy reprezentowały trzy zapaśniczki, które po raz pierwszy startowały w Mistrzostwach Polski w starszej grupie wiekowej. Wiktoria Jaroniek debiutowała w gronie juniorek, a Nikola Dytrych i Aleksandra Skudlara w kategorii młodzieżowiec. Wszystkie pokazały, że nadal są jednymi z najlepszych zawodniczek w Polsce. Jaroniek wywalczyła srebro w kategorii wagowej do pięćdziesięciu kilogramów, Nikola Dytrych wicemistrzostwo Polski w wadze do pięćdziesięciu trzech kilogramów, a Aleksandra Skudlara była piąta w kategorii wagowej do sześćdziesięciu ośmiu kilogramów. Naszym zawodniczkom serdecznie gratulujemy i już teraz zapraszamy na kolejny magazyn sportowy w telewizji Piotrków, który zostanie wyemitowany czwartego maja.